Kuba, ale poczekaj.
Poczekaj, Kuba, poczekaj, poczekaj.
Bo nie ma chyba sensu, żebyś siadał, wiesz?
Czemu? Co się z Kuba stało?
No sraka mnie wzięła, no i wymioty, no po prostu.
No dobra, no ale jakie były zasady tutaj?
No, żeby się nie spóźnić.
No nie spóźnić, dokładnie.
Ja nie wiem, wam się czasem wydaje, że te zasady, które my mamy, są, nie wiem, dla jaj. To jest bardzo zła cecha w momencie, kiedy ktoś się spóźnia. Ja mówiłem ci o tym.
Chciałabym usłyszeć, że to żart, ale to niestety nie żart. Biegunka to nie jest wymówka, tylko najczęstsza przyczyna zakażeń jelitowych. Każdego dnia z biegunką ma do czynienia 1,7 miliarda ludzi na całym świecie. Naprawdę chłopak, który zachorował, nie wiadomo na co jeszcze w dodatku, robi sobie jaja? Naprawdę chcemy świata i TikToka, i YouTube'a, w którym karze się za chorobę? Zamiast wspierać i wykazać empatię, to może trzeba by było zacząć eliminować pracowników za migreny, sportowczyni za to, że mają okres, uczniów za ból brzucha ze stresu.
Jeżeli teraz nie wstaliby ci ludzie, to nie byłoby programu?
Ale wstałem.
No ale nie było cię tutaj. Ja dzwoniłem do Kasi i słyszałem, co tam się dzieje. To nie było na zasadzie biegnę, biegnę, biegnę.